Siemanko, z tej strony DżoDżo i witam Was w kolejnej recenzji na moim kanale. Tak jak zapowiedziałem ostatnio, tak kolejny raz zestaw związany ze smokiem i muszę się Wam do czegoś przyznać. Ja nie przepadam za serią Ninjago, ba, nawet niespecjalnie ją lubię, więc tym bardziej jestem zaskoczony faktem, że w mojej prywatnej kolekcji znalazł się ten oto piękny zestaw, bo tak, uważam, że ten zestaw jest piękny, bardzo wpasowuje się w mój gust. Nie jest to nic innego jak Świątynia Smoczego Kamienia z serii Ninjago. Jest to zestaw, w którym mamy troszkę figurek, mamy nawet troszkę elementów zabawowych, więc można tutaj co nieco robić, ale przede wszystkim moim zdaniem świetnie sprawdza się jako łapacz kurzu. To znaczy, jeśli ściągniemy te wszystkie figurki, co potem Wam pokażę, jak on się prezentuje, to z tego zestawu teoretycznie do zabawy przepełnionego figurkami jesteśmy w stanie zrobić bardzo fajny element wystroju, który świetnie sprawdzi się w okolicy takich zestawów jak na przykład Zaciszny Ogród albo Drzewko Bonsai. Super wpasuje się w tą azjatycką tematykę i właśnie dlatego też, też go kupiłem, po prostu dlatego go kupiłem, a dzisiaj chcę Wam go pokazać z bliska, co nieco na jego temat powiedzieć, no i przedstawić Wam moją opinię na temat tego zestawu, a potem bardzo chętnie poznam Waszą w komentarzach do tego filmu. Także gorąco zapraszam. Ok, patrzę, co tu się rusza, ale to się ma ruszać, nic nie zepsułem jeszcze. A zanim coś zepsuję, to przejdźmy już do samej recenzji. I tak, moi drodzy, z bliska prezentuje się ten zestaw. Pozwoliłem sobie zdjąć figurki, bo nimi się najpierw zajmiemy. Chciałbym Wam je pokazać z bliska. A i od razu Was przepraszam, niezbyt znam się na Ninjago, więc kojarzę parę z tych postaci, ale innych niezbyt kojarzę, więc tutaj zostawiam Wam w komentarzach szansę na to, żeby mnie nauczyć. No to wiem, że jest Mistrz Wu. Oczywiście wiem, że to jest Mistrz Wu i figurka prezentuje się całkiem ładnie, ale absolutnie nie jest moją ulubioną z tego zestawu. Cieszę się, że wreszcie mam taką czapkę wśród swoich zestawów, bo wcześniej takiego czapki, no raczej kapelusza, nie miałem. Mistrz Wu prezentuje się całkiem spoko. Mnie się podoba w ogóle we wszystkich figurkach Ninjago dbałość o detale i to, ile mają dodatkowego wyposażenia. Tu mamy kolejną postać i tej pani to nie pamiętam, jak się nazywa. Pamiętam, że na pudełku jakaś eufor... coś od Euforii chyba miała imię, ale nie o to chodzi tutaj w tym wszystkim. Chodzi o to, jakie ma dodatkowe wyposażenie i jak wygląda. Fajnie wszystko zadrukowane, mamy kaptur. No dobrze się prezentują te postacie, nie oszukujmy się, dobrze się prezentują postacie z Ninjago, nawet te drobne elementy, które mają być złote, są złote i połyskują w tym stroju. Plus całkiem ciekawy kostur. On jest oczywiście złożony z kilku części, nie jest to jakiś pojedynczy element, ale najciekawsza jest tutaj dla mnie, i to jest moja ulubiona figurka z tego zestawu, czyli ten Lloyd, ponieważ ma on dodatkowo księgę, która no niestety jest naklejką, bo są tutaj naklejki w tym zestawie, ale do tego ma naprawdę fajny strój.
Dodatkowe naramienniki, fajnie, że mamy te dodatkowe elementy, to zawsze się przydaje nawet w konstruowaniu własnych figurek. Nadruk na plecach i ten miecz z tym mini łańcuszkiem. To jest zawsze uroczy element, to się często pojawia w zestawach związanych z jakąś kulturą azjatycką, ale no zawsze cieszy. Nie wiem, mnie po prostu cieszy, że jest taki dyndający element. Fajnie to się spisuje na tej jego broni. Dalej, a od tej strony to wiem, że jest Kai. To pamiętam, widzicie? Całkiem dobrze mi idzie. I też mi się podoba ta figurka, podobają mi się te końcówki z tym smokiem. Wiem, że to nie jest coś nowego, to się już powtarzało, to już było w zestawach, ale mnie się to podoba. To jest moja pierwsza styczność z Ninjago w mojej prywatnej kolekcji i naprawdę jest to coś, co mi się mega podoba. Sama figurka też ponownie dobrze wykonana, tak samo jak ta. Nie pamiętam nazwy, wiem, że ma imię na R, tyle pamiętam, ale też podobnie do Kaja wykonane, podobne stroje, podobnie zrobione, no może ten jest bardziej świecący, ten niebieski i jakiś złol. Domyślam się, że on jest zły, ale też nie pamiętam, jak się nazywa, ale jest ładną figurką. Fajny toporek, taki toporomłot jakby. Oczywiście mamy tutaj głowę w innym kształcie, bo to nie jest maska nakładana na głowę, tylko realnie jest to po prostu inna głowa. Znowu mamy te dodatkowe naramienniki, fajne, dopracowane figurki, to na pewno jest coś, za co ten zestaw trzeba pochwalić. Ale ja jestem afolem, który lubi kurzołapy, lubi zestawy, które ładnie wyglądają na półce. I to jest taki zestaw. Moim zdaniem on prezentuje się naprawdę dobrze. I Jezu, jak ja patrzę teraz na niego przez wizjer kamery na tym mniejszym ekranie, to on się tak dobrze prezentuje. Naprawdę się tutaj dużo dzieje. Naprawdę się go fajnie składa. Jest kilka kolorów, które są dobrze do siebie dobrane. Jest dużo drobnych szczegółów, które nadają mu ogólnego, no według mnie, ślicznego wyglądu. Zacznijmy od tego, że mamy w górnej części to kwitnące drzewo. No o nim nie ma za dużo do gadania. Drzewo jak drzewo. Fajne jest to, że mamy okres kwitnięcia i mamy tutaj skutek tego, że drzewo kwitnie i opadają z niego kawałki kwiatów. Mamy tutaj pojedyncze różowe płatki, ale nawet tu na dole nam się poukrywały pojedyncze różowe płatki, więc to jest super. Podobny, podobną rzecz z liśćmi zastosowano na przykład w zestawie z Muzeum Historii Naturalnej. To jest super, bo jest przyczyna, czyli drzewo kwitnie, skutek, czyli opadają z niego te płatki. Dodatkowo na dole, ja sobie przekręcę, mamy rybki pływające, to jest znany nadruk, chociażby w Zacisznym Ogrodzie był dokładnie ten sam print, także to jest dość znane. Sama woda czy jest piękna? No najpiękniejsza nie jest, okej, to jest jakieś zastrzeżenie, które mam, ten wodospad wylewający się z pyska tego smoka jest taki, taki sobie. Spoko, że jest delikatnie zaoblony przez użycie ruchomych elementów, ale no jest taki sobie, zresztą w sumie od, odsłoń mi ten wodospad.
Dodatkowo fajne jest to, że mamy tutaj wylewającą się wodę, że jednak nie jest to taka stała sadzawka, tylko ta woda gdzieś tam sobie uchodzi, tak samo dzieje się z tyłu. Ale tyłu nie obracam, bo o tyle będzie zaraz. Mamy jeden ruchomy element w naszym smoku, czyli właśnie tą łapę. Możemy ją ustawiać jak chcemy, może on mieć ją na głowie, może ją mieć odchyloną, może mieć przy ciele, możemy mu ją cofnąć, możemy ją obrócić i na przykład sobie figurkę postawić. Oczywiście się jej nie wepnie, no bo nie mamy tutaj stadów, tylko mamy antystady. Aczkolwiek możemy tą rękę jakkolwiek wykorzystać i to jest spoko. No chyba że skorzystacie z jakiejś sprytnej, nielegalnej metody budowania i sobie tutaj w szybki sposób zrobicie odwrócenie na stady, to wtedy możecie fajnie taką figurkę wyeksponować, że smok ją trzyma. Ale zawsze coś do tej łapy można mu dać. Tutaj nic więcej się nie rusza, jednak sama czaszka smoka jest wykonana dobrze, no i w ogóle sama ta postura smoka naprawdę dobrze siedzi, plus dużo takich szczegółów, te drewna tutaj wystające, że on jest obrośnięty jakimiś korzeniami, no robi to robotę. I ten mały element, szczerze, troszkę mogłoby go nie być jak dla mnie, w sensie on mi jest tu niepotrzebny, nawet jakbym miał taką sadzawkę, tak jak zasłaniam teraz dłońmi, to mi się to podoba. Ale nie przeszkadza mi to, że ten element tutaj jest. On dodatkowo jest ruchomy. To jest taka część zabawowa. Z tyłu jest taki mały kamyczek, który zaraz Wam pokażę i wtedy sobie ruszamy. Mogą to być dwie figurki, które ze sobą walczą. Możemy tym machać, aż ktoś spadnie i ten, kto spadnie, przegrywa. Plus mały szczególik, ta lampka tu na drzewie też całkiem fajnie wygląda. Ale przejdźmy teraz do tego, co z tyłu, bo zestaw jest w konstrukcji otwartej, to znaczy z tyłu możemy sobie zajrzeć do tego, co dzieje się w naszej świątyni, bo jest to świątynia, jak mówiłem. Ale zanim zajrzymy do naszej świątyni, to jeszcze Was podtrzymam w niepewności. Wróćmy do tego kamienia, o którym wspominałem. On, jak widzicie, jest ruchomy i ruszamy tym elementem. I bardzo mnie cieszy, że zostało to zachowane w poprawnej stylistyce, to znaczy niby to jest tył zestawu, tak? I moglibyśmy zrobić, że o, tu jest jakiś ruchomy pin i nim ruszamy. Nie, fajnie, że to też jest zbudowane tak, żeby wyglądało jak cały głaz, na którym jesteśmy i też niezależnie w którą stronę przesuniemy, to wygląda ok. Wiadomo, że zostaje tam pewien otwór, pewna dziura. Zresztą zobaczcie to z bliska. Jak to przesuniemy, to tam taka dziura się robi, w drugą stronę to samo. Ale mimo wszystko nie wygląda to źle. No jedyny minus, że jak się mocno tym bawicie, to można sobie odczepić ten klocek, ale łatwo go z powrotem przyczepić. Tak czy inaczej, fajnie się to prezentuje, fajnie, że wykorzystano tą zabawowość, żeby to wyglądało ładnie. Dalej mamy kolejną łapę smoka, która tutaj okala tę kolumnę. No i mamy dwa poziomy świątyni. Mamy dół świątyni, w którym znajduje się troszkę szczegółów. Przede wszystkim są tutaj jakieś zwoje, mamy tutaj świece. Na górze, tylko niech no tam się dostanę ze światłem, tam na górze mamy taki kryształ i taką złotą, nie minifigurkę, a raczej mikrofigurkę, taki posążek. No to jest taka biblioteczka, tu nie ma nic interaktywnego, możemy sobie jakąś postać tutaj ustawić. Ale interaktywna rzecz jest na górze, bo na górze mamy kolejne pomieszczenie. Mamy znowu pokazaną pagodę i tak się teraz zastanawiam, Czy czasem ta pagoda, ze względu na to, kiedy ten zestaw miał premierę, to jest tak naprawdę zapowiedź kolejnego dużego miejskiego zestawu Ninjago, bo przecież taka pagoda, taki miejski, kolejna część miasta ma wyjść i właśnie ma być dość podobna, więc w sumie taki mały spoiler tu się pojawił, ale nie wiem, czy wtedy już były wiadome te zapowiedzi, gdy ten zestaw wychodził, czy nie, bo to jest zestaw z marca. No ale w środku yy, wszędzie są naklejki, jeśli widzicie jakieś wzory czy coś, to wszędzie są naklejki. Mamy tutaj kawałek kuchni. Yy, Możemy sobie tutaj zaparzyć herbatę, pewnie maczę. Yy, Mamy cztery filiżanki, mamy dzbanek, tam kolejny stolik ze świeczką i mamy małą biblioteczkę. Ciężko to zobaczyć z tej perspektywy, gdy zestaw jest już zbudowany, ale mamy tam małą biblioteczkę i jedna z tych książek wystaje. A wystaje nie przez przypadek, bo to jest kolejny ukryty element zabawowy. Uwaga, zobaczcie, co się stanie, gdy uderzę w tą książkę. Tadam! Odpada nam jeden z tych kawałków. On jest tak luźno przyczepiony, że zawsze odpadł. I tu ukazuje nam się specjalna, tajemna księga. Ta księga jest oczywiście też z naklejkami. Tak to wygląda. Ona jest tutaj zawsze schowana, a cały system działa tak, że ruchomy jest ten mały kawałek. On się nie rusza daleko. Jak widzicie, to jest tak naprawdę mały ruch i możemy to sobie z powrotem tutaj przymknąć i wystarczy tylko od drugiej strony uderzyć w książkę, czy też nacisnąć ją palcem i wszystko nam odpada i pokazuje się księga. Księga, która co więcej jest na tej małej grafice z tyłu prezentowana, prawdopodobnie, chociaż tam jest zwój raczej, że zjada ją smok. To pewnie jest jakaś historia powstania tej świątyni Smoczego Kamienia. No ale tak, moi drodzy, prezentuje się zestaw w całości. Naprawdę super mi się składało, naprawdę fajnie on wygląda. Mimo tego, że ja sam wolę go bez figurek i figurki wolę sobie trzymać osobno, to jednak nie mogę na te figurki narzekać, bo same figurki są bardzo dobrze wykonane, mają dużo szczegółów, mają dużo wyposażenie, jakieś super bronie, także jest świetnie, jest po prostu świetnie. Ja sobie pozwolę jeszcze te figurki tutaj chociaż położyć, bo przez te bronie to ciężko ich jakoś ustawić. Także mamy cały komplet, zestaw plus figurki. Figurki mi się podobają, zestaw mi się podoba. Bardziej, o dziwo, podobają mi się osobno, a nie razem, ale to nadal duży plus, że da się zrobić zestaw, tak jak ten, w którym ktoś, kto nawet nie lubi figurek wyeksponowanych na zestawach, będzie zadowolony, tak jak ja, bo sobie zdejmę. No, ja jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony. Zresztą przejdźmy do podsumowania. No i w tym momencie wielu z Was mogłoby powiedzieć, że oczywiście ten zestaw jest w pełni kompletny, gdy ma te figurki. Ale moim zdaniem, i chętnie poznam Wasze zdanie na ten temat, gdy są takie tutaj figurki poustawiane na tym zestawie, tak jak Wam pokazałem na początku, to jednak się to bardziej kojarzy z takim zestawem o, do zabawy dla dzieci, bo figurki, bo tu możemy sobie wymyślać jakieś historie, tutaj Lloyd z kimś walczy, tutaj coś Mistrz Wu i tak dalej, i tak dalej. A w momencie, gdy tych figurek się pozbędę, na przykład schowam je sobie w case'iku kolekcjonerskim od przykładowo Collector's Case, bo kiedyś już takie pokazywałem na Instagramie i sam z nich korzystam, no to gdy sobie schowam te figurki do case'a, to zostaje mi taki oto zestaw, który może i od tej strony jest otwarty i coś tam prezentuje, ale od tej strony według mnie naprawdę ładnie sprawdza się w roli właśnie takiego łapacza kurzu, ozdoby klimatycznie związanego z Japonią. Mamy tutaj kwitnące drzewo, mamy tego smoka, naprawdę świetnie to wygląda. Możemy sobie delikatnie coś modyfikować, tak jak pokazywałem, więc smok się może nawet złapać za głowę, że ola Boga, gdzie te figurki zabrali? Albo po prostu może tą rękę mieć tak. Możemy tutaj to modyfikować, no ale według mnie prezentuje się to naprawdę fajnie, a i ta skała jest fajnie wyróżniona. Jest tu jeden taki pojedynczy klocek, na którym możemy wpiąć sobie coś, co chcemy wyróżnić. Może mamy jakąś ulubioną figurkę i fajnie to wtedy wygląda. Przykładowo weźmy, no weźmy tego mistrza Wu i go sobie tutaj wpinamy i mamy ekspozycję jednej figurki. Naprawdę fajny sposób też na ekspozycję jednej figurki, no ale przede wszystkim naprawdę ten zestaw mi się podoba. A mówię to z wielką szczerością, bo no ja nie jestem fanem Ninjago i nie mam żadnego innego zestawu z Ninjago, aż do tego momentu, gdy postanowiłem, że do mojej kolekcji trafi ten oto zestaw, bo tak bardzo mnie urzekł. Więc ja bardzo pozytywnie sam zestaw oceniam. Zresztą już wcześniej Wam o tym mówiłem i Wam pokazywałem i go chwaliłem. Dajcie znać, co Wy o nim sądzicie i to by było wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu i widzimy się już niedługo w kolejnych recenzjach. No i oczywiście zapraszam na socjale do Bricks and Figs oraz Wheels and Heels. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!